Nowy Rok Jezusowy. Rozmyślanie na czwartek po niedzieli 24 po świątkach. Gdyby wiedział gospodarz, której godziny złodziej ma przyjść, czuwałby, a nie dopuściłby podkopać domu swego. Święty Mateusz, rozdział 24. Rozważ, z jaką pilnością ojciec rodziny czuwa nad zachowaniem swego mienia. Ile w tym celu zaprowadza drzwi, zamków i zasów, aby się zabezpieczyć, jak wszystko starannie trzyma zamknięte. Sam przechowuje u siebie klucze od swoich skarbów, nikomu nie dowierzając. Sprawdzają się słowa Jezusa Chrystusa, że synowie tego świata są roztropniejsi w postępowaniu swoim niż synowie światłości. Uznaj prawdziwość tej wyroczni. Zastanów się, czy zadajesz sobie tyle starania, aby zachować dary i łaski Boże, ile łożą usilności ludzie światowi, aby utrzymać skarby i dobra doczesne. Byłoby to jeszcze zbyt mało, gdybyśmy się starali wyrównać im, bo najmniejsza łaska więcej jest warta niż wszystkie skarby ziemskie, a jednakże jak daleko jest do tego, abyśmy tak czuwali, jak oni czuwają. Upokórz się przed Bogiem, ubolewaj nad Twoim niedbalstwem i przyrzeknij Bogu, że odtąd więcej dołożysz starań w rzeczach tyczących się Twego zbawienia. Rozważ, że gdyby ojciec rodziny domyślał się, że złodzieje mają zamiar napaść na dom jego, jakżeby podwoił czuwania, z jaką troskliwością obejrzałby całe mieszkanie, aby się przekonać, czy złodziej się nie zakradł. Usłyszawszy najmniejszy szmer, wstałby natychmiast, aby zobaczyć, co to jest. Otóż nie tylko masz się obawiać albo domyślać, ale jesteś ostrzeżony i upewniony, że są złodzieje czyhający na ciebie, aby zabrać to, co masz najdroższego. Oni nie chcą ani złota, ani srebra, ale pragną duszy twej. Na co ci się przyda, choćbyś cały świat posiadał?
Czuwaj więc i miej się na baczności z obawy, abyś nie poniósł straty, której powetować nie będziesz mógł nigdy. Rozważ, jacy to są złodzieje, których się masz chronić. Są to nie tylko szatani, którzy cię kuszą i pobudzają do grzechu, ale i wszystkie rzeczy światowe, do których miałbyś przywiązanie, bo to są złodzieje, zabierający ci serce, które powinno należeć jedynie do Boga. O, jak niebezpieczni są złodzieje, których się nie wystrzegamy. Zastosowanie praktyczne. Po pierwsze, zastanów się, w jaki sposób możesz się zabezpieczyć przeciw nieprzyjaciołom Twego zbawienia. Po drugie, proś w tym celu Boga o łaskę i swego anioła stróża o pomoc. Nowy Rok Jezusowy, Wydawnictwo GERARDINUM, reprint z 1908 roku.